Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Tylko Medycyna. Dzisiaj dowiecie się, że naukowcy odkryli przeciwciało, które skutecznie zabija koronawirusa. Jeszcze chciałam Was tylko szybko zachęcić do odwiedzenia naszych sklepów. Linki w opisie. Badania prowadzone w Szkole Medycznej Amerykańskiego Uniwersytetu w Pittsburghu przyniosły zaskakujące wyniki. Naukowcy wyizolowali przeciwciało, które całkowicie neutralizuje koronawirusa SARS-CoV-2. Składnik przeciwciała wykorzystano już do opracowania leku do potencjalnego zastosowania terapeutycznego i profilaktycznego przeciwko koronawirusowi. Odkryte przeciwciało to najmniejsza jak dotąd biologiczna cząsteczka. Jest 10 razy mniejsza od pełnowymiarowego przeciwciała. Odnaleziono ją wśród ponad 100 miliardów potencjalnych kandydatów przy użyciu białka SARS-CoV-2 jako przynęty. Testy potwierdziły, że lek AB8, który opracowano na bazie przeciwciała, jest bezpieczny i wysoce skuteczny w zapobieganiu oraz leczeniu zakażeń SARS-CoV-2 u myszy i chomików. Niewielki rozmiar przeciwciała daje istotne korzyści. Przede wszystkim zwiększa potencjał dyfuzji w tkankach, co przekłada się na większą skuteczność w neutralizowaniu koronawirusa. Nowy lek może być podawany drogami alternatywnymi, np. poprzez inhalację lub podskórnie. Co więcej, przeciwciała nie wiążą się z ludzkimi komórkami, a zatem lek nie będzie wywoływał negatywnych skutków ubocznych. Ze względu na duży potencjał w leczeniu i zapobieganiu zakażeń koronawirusem SARS-CoV-2, nowo powstała firma Abound Bio, wspierana przez Szkołę Medyczną Uniwersytetu w Pittsburghu, wydała licencję na prowadzenie globalnych badań nad nowym lekiem. Pierwsze badania kliniczne na ludziach mogą rozpocząć się dopiero na początku 2021 roku po uzyskaniu zgody od Agencji Żywności i Leków FDA i powinny przebiec znacznie szybciej niż w przypadku testów szczepionek. To byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne.